Dzień dobry, Paweł Talbierz, Corteva Agriscience. W dzisiejszym filmie chciałbym powiedzieć o jesiennym odchwaszczaniu zbóż ozimych. Od kilku lat obserwujemy wzrost zainteresowania polskich rolników jesiennym odchwaszczaniem zbóż ozimych. Na pewno pomaga nam pogoda. Z tego względu, że ostatnie kilka lat mamy do czynienia z ciepłymi i długimi jesieniami. Co więcej, mamy raczej również ciepłe zimy, w odróżnieniu od chociażby sezonu 2012 czy 2013, kiedy zimy były długie i mroźne, co skutkowało tym, że skuteczność jesiennych zabiegów, ale również kondycja zbóż ozimych pryskanych na jesień była trochę słabsza. Nie da się ukryć, że również przesunięcie oprysku odchwaszczania z wiosny na jesień to jest niejako chęć lepszego rozłożenia prac polowych w gospodarstwie, z tego względu, że faktycznie zabiegów ochronnych w ogóle mamy coraz więcej ze względu na rosnącą presję agrofagów, takich jak choroby grzybowe czy także szkodniki. Wzrost zainteresowania jesiennym odchwaszczaniem zbóż na pewno wzrósł również od momentu, kiedy na rynku herbicydów pojawił się w Polsce Bizon, czyli trójskładnikowy herbicyd, który od 2014 roku jest dostępny i który możecie Państwo stosować do odchwaszczania pszenicy ozimej, pszenżyta ozimego, żyta ozimego czy jęczmienia ozimego przed najważniejszymi chwastami dwuliściennymi oraz przed miotłą zbożową. Dużą zaletą bizona jest to, że w jednym opakowaniu mamy trzy substancje czynne, które nawzajem się bardzo dobrze uzupełniają. Penoksulam, chlorasulam oraz diflufenikan. Ten skład zapewnia skuteczne zwalczanie chwastów w momencie, kiedy one kiełkują w glebie i to zarówno chwastów dwuliściennych, takich jak chaber, jak maki, samosiewy rzepaku, przytulia czepna czy wiele innych gatunków, jak także chwastów jednoliściennych z miotłą zbożową na czele. Bizona możemy stosować od pierwszego liścia właściwego do fazy trzech rozkrzewień w uprawie pszenicy ozimej, pszenżyta ozimego oraz jęczmienia ozimego oraz od fazy pierwszego do czwartego liścia w uprawie żyta ozimego. Ale tutaj warto również spojrzeć na profil produktu, na substancje czynne, które w większości mają działanie mocniej nalistne, częściowo także doglebowe, i zastosować bizona wtedy, kiedy chwasty kiełkują z gleby, kiedy widzimy, że te chwasty powoli zaczynają konkurować z rośliną uprawną o wodę, składniki pokarmowe oraz także o światło. Przechodząc dalej, dużą wartością tego produktu jest również dawka stosowania. Łatwa do zapamiętania, 1 litr na hektar, a przyznacie Państwo, jest to bardzo istotne w kontekście stosowania innych produktów, gdzie również te dawki czasami potrafią być bardzo różne. Tu gramatura w gramach, tu w litrach. Tu mamy jeden produkt, jedną łatwą do zapamiętania dawkę, trzy substancje czynne zawarte w tej dawce i to w takim składzie, który pozwala dobrze zwalczać chwasty, które na polu występują. Warto jednak pamiętać także o ograniczeniach, a tych w metodzie jesiennego zwalczania chwastów jest przynajmniej kilka. Pierwszą z nich, stosując taki produkt, który ma profil nalistno-doglebowy, jest uprawa gleby, ponieważ jeżeli będziemy mieć na polu bałagan, przez to mam na myśli zarówno nierównomierną uprawę gleby, jak również chociażby pozostałości resztek pożniwnych po przedplonie, to skuteczność takiego rozwiązania może być słabsza chociażby z tego względu, że z tych grud, które na polu mamy, w późniejszym okresie mogą nadal kiełkować chwasty, powodując zachwaszczenie wtórne, najczęściej w terminie wiosennym. Jeżeli chodzi o kolejne ograniczenie, to na pewno wzrost odporności chwastów, w szczególności miotły zbożowej oraz chabra bławatka, na herbicydy, które mają w swoim składzie substancje czynne z mechanizmu działania inhibitorów ALS. Jest to temat coraz powszechniejszy, coraz większy i tak naprawdę jeżeli mówimy o odporności miotły zbożowej, to jest on na tyle powszechny, że świadomość tego problemu jest duża, ale również wzrasta problem właśnie odporności chabra bławatka. Stąd stosując bizona, raczej nie stosujmy go na takich polach, gdzie mamy zdiagnozowaną już odporność zarówno miotły, jak i chabra bławatka właśnie na herbicydy z grupy ALS. No i warto pamiętać również o tym, aby nie stosować bizona zbyt wcześnie. Niektóre gospodarstwa mają tendencję do tego, aby odchwaszczać zboża bardzo wcześnie, w fazie szpilki. Bizona stosujemy wtedy, kiedy chwasty zaczynają kiełkowanie w glebie, kiedy zaczynamy je widzieć. Wtedy najlepiej właśnie zastosować herbicyd bizon w tym celu, aby skutecznie zwalczał zarówno miotłę zbożową, jak i chwasty dwuliścienne. Proszę również pamiętać, że kupując i stosując bizona na swoich polach, gromadzicie Państwo punkty w programie partnerskim e-Pole. Więcej szczegółów na www.e-pole.pl. Tak jak wspomniałem na początku, popularność jesiennych zabiegów odchwaszczania zbóż jest coraz większa, ale pamiętajmy, że na ich skuteczność wpływ mamy również my i warunki pogodowe, które mogą kształtować, mogą wpływać na skuteczność działania wszystkich herbicydów, które jesienią stosujemy. Uprawa gleby, warunki pogodowe, w tym przede wszystkim temperatury oraz przebieg pogody jesienią, zimą, jak również odporności, które w Polsce w coraz większym nasileniu występują. Miłego stosowania, udanej pogody i trafnych decyzji w jesiennym odchwaszczaniu zbóż bizonem.